Witajcie, kochani. Muszę się z czymś podzielić, ponieważ nie ma czasu. Przed chwilą dzwoniła pacjentka, żeby zdać taką relację kontrolną. Proszę najczęściej po tygodniu o telefon po pierwszej dawce leku. To już jest kolejna wizyta kontrolna. Myślę, że nie minęło dłużej niż 2 tygodnie. Pacjentka z bólami kolana, z bardzo zniszczonym stawem kolanowym, skierowana do mnie od ortopedy jako normalne skierowanie lekarskie. Nie powiem jaki ortopeda, ponieważ nie chcę, żeby miał problemy w izbie lekarskiej, żeby mu zabrali prawo wykonywania zawodu, tak jak mi. Zamówienie, że homeopatia jest skuteczna. I kochani, już kiedy pacjentka zadzwoniła ten pierwszy raz, po tygodniu po wzięciu leku homeopatycznego, powiedziała, że bóle już ją nie budzą w nocy, bóle tego kolana. W dzień się nic nie zmieniło, mówiła. Teraz jak zadzwoniła, po kolejnym, nie wiem, czy jednym, czy dwóm tygodniu, powiedziała tak, że śpi dobrze, nie ma snów, nie budzi ją to kolano w nocy, a budziło średnio raz dziennie. Snów nie pamięta. Mówi tak, i to, co sprawia, że wiem, iż to jest dobrze dobrany lek, to nie jest to, że pacjent mówi, że go coś nie boli już odkąd wziął lek. To kluczowe zdanie jest takie. Jestem spokojniejsza. Nie denerwują mnie już rzeczy, które dawniej by mnie denerwowały. Lek homeopatyczny nie leczy tak naprawdę kolana. On leczy człowieka, jego zaburzenie stanu ducha, energii, wibracji, prawdziwą przyczynę choroby. Jest dobrany indywidualnie do tego najgłębszego zaburzenia. I zawsze następuje zmiana osobowości psychiki na lepsze. I wtedy dopiero dzięki temu, nie dzięki lekowi homeopatycznemu, dzięki tej poprawie mentalnej, w podświadomości, ustępują wszystkie dolegliwości bólowe i inne, wszystkie choroby. Wszystkie. I teraz pacjentka dodała tak. W ciągu dnia ten ból kolana nie jest już taki ostry. Jest poprawa. Czyli poprawa w tych dolegliwościach bólowych też w ciągu dnia. Napadów padaczkowych nie było. Uczcie się, kochani, homeopatii, bo to jest przyszłość. Przyszłość. Stara medycyna ze swoim paradygmatem materialistycznym odchodzi już. Żegnamy się z nią grzecznie. I tu będzie potrzeba ogromnej ilości homeopatów przez następne 200 lat.
Przypadki wyleczenia chorób, całe jest szkolenie choroby układu kostno-stawowego, duże szkolenie, gdzie są wywiady, analiza homeopatyczna i wizyty kontrolne, często wideokontrole. Jest na portalu homeo24.eu. Tak samo jest tam szkolenie podobne, choroby autoimmunologiczne. Za ogłoszenie tego szkolenia, gdzie powiedziałam, że są tam przypadki pacjentów z SM, stwardnieniem rozsianym, bielactwem, chorobami tarczycy, czyli Hashimoto i jeszcze tam jakieś chyba wymieniłam choroby autoimmunologiczne. Za ogłoszenie tego szkolenia i powiedzenia, wymienienia tych chorób odebrano mi prawo wykonywania zawodu na 2 lata. Pod moją nieobecność nie mogłam pokazać tych cudów, tych owoców. Ale nic straconego, kochani. Zajrzyjcie tam, zwłaszcza lekarzy zachęcam do zmiany kierunku, bo i tak Was zastąpi sztuczna inteligencja. Pozdrawiam wszystkich.